Psalm 86. Nakłoń swe ucho. Wysłuchaj mnie, Panie, bo jestem nędzny i ubogi. Strzeż mojego życia, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który ufa Tobie. Ty jesteś Bogiem moim. Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie. Rozraduj życie swego sługi, bo ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Ty bowiem, Panie, jesteś dobry i pełen przebaczenia, pełen łaskawości dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby. Wołam do Ciebie w dniu mego utrapienia, bo Ty mnie wysłuchujesz. Nie ma wśród bogów równego Tobie, Panie, ani czegoś takiego jak Twoje dzieło. Przyjdą wszystkie ludy, które stworzyłeś, i Tobie, Panie, pokłon oddadzą i będą sławiły Twe imię, boś Ty jest wielki i działasz cuda. Tylko Ty jesteś Bogiem. Naucz mnie, Panie, Twojej drogi, bym postępował według Twojej prawdy. Skłoń moje serce ku bojaźni Twojego imienia. Będę Cię chwalił, Panie, mój Boże, z całego serca mojego i na wieki będę sławił Twe imię, bo wielkie było dla mnie Twoje miłosierdzie i życie moje wyrwałeś z głębin Szeolu. O Boże, pyszni przeciw mnie powstali i zgraja gwałtowników czyha na me życie, a nie mają względu na Ciebie. Ale Ty, Panie, Jesteś Bogiem miłosiernym i łaskawym, nieskorym do gniewu, bardzo łagodnym i wiernym. Zwróć się ku mnie i zmiłuj się nade mną. Udziel Twej siły słudze swojemu i ocal syna swej służebnicy. Uczyń dla mnie znak, zapowiedź pomyślności, ażeby ci, którzy mnie nienawidzą, ujrzeli ze wstydem, żeś Ty, Panie, mi pomógł i pocieszył mnie. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Kochani, ten psalm jest sam w sobie bardzo przejrzysty. Można by go streścić jednym mocnym zawołaniem świętego Michała Archanioła. Któż jak Bóg? Ja jednak chciałbym dziś zwrócić uwagę na ogólną postawę psalmisty w tej modlitwie, ale po kolei. Warto zadać sobie pytanie, czym jest wiara? Według powszechnej definicji to przekonanie o prawdziwości czegoś, co nie jest w pełni udowodnione ani oczywiste. Sam również zadawałem sobie to pytanie i po refleksji doszedłem do nieco innej odpowiedzi, innej definicji. Wiara to świadomy wybór i akceptacja przedstawionej nam prawdy. Skoro już usłyszałeś moją definicję, proszę cię teraz, byś odpowiedział na kilka pytań. Po prostu tak lub nie. Nic cię to nie kosztuje, a zaufaj mi. Razem dojdziemy do ważnych wniosków. Czy wierzysz, że Bóg stworzył cię z miłości, w miłości i dla miłości, na swój obraz i podobieństwo? Czy popełniłeś grzech, przez który sam oddaliłeś się od źródła miłości, którym jest Bóg? Czy Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał, aby odkupić grzechy człowieka i na nowo przyprowadzić cię do Ojca, do źródła miłości?
Kochani, odpowiedzi są oczywiste, wasze, osobiste i wolne. Ale prawda jest taka, że na każde z tych pytań właściwa odpowiedź brzmi tak. Taka jest prawda. A każdy z nas może teraz świadomie ją wybrać i zaakceptować. Dopiero wtedy można się naprawdę nawrócić i iść przez życie za Jezusem Chrystusem. Ktoś może powiedzieć: rozumiem, ale nie czuję. Co wtedy? Odpowiem tak. To piękna i szczera odpowiedź, a jednocześnie to wspaniała przestrzeń do szukania prawdy i działania Ducha Świętego. Prawda jest jedna, uniwersalna i niezmienna. Jeśli będziesz jej szukać, na pewno ją znajdziesz. A kiedy to się stanie, twoja modlitwa będzie tak przepełniona wiarą, jak modlitwa psalmisty. Na zakończenie zachęcam cię, kochana siostro i kochany bracie, do ponownego przeczytania tego psalmu. Niech to będzie dobry początek błogosławionego czasu na modlitwie z Panem Bogiem. Amen.